Już nagrywasz? Witajcie, robimy dzisiaj test porażenia warrozą. Ja kupiłam sobie takie nowe urządzonko od Łysonia, bardzo prosta rzecz, kilkadziesiąt złotych kosztuje i będziemy robić już trzeci raz. Eee, znaczy trzeci raz, dzisiaj w trzecim ulu. Eee, składa się z trzech części. Eee, zaraz zobaczymy, jak to robić. Po prostu wsypuje się tam pszczoły i to jest test z użyciem cukru pudru, ile warrozy spada, jakie duże jest porażenie. Oprócz tego robimy generalnie przeglądy, sprawdzamy, czy, czy pszczoły czerwią, powinny bardzo ładnie teraz czerwić. Nie jest źle, lipy nie było, ale już pokarmu robi się coraz więcej. I mamy sobie jedną ramkę taką, gdzie jest dosyć sporo pszczół. Tu mi jakoś wyszły, ale to nic. Dobra, spróbujemy je strzepać. Około trzystu pszczół powinno się wrzucić do tego pojemnika. No teraz to bardziej robimy na oko, jeżeli chodzi o tą objętość. O. Dobra, mamy ich tyle. Zamykam. I teraz pszczoły mamy zamknięte. Bierzemy cukier puder. I do tego trzeciego pojemniczka wsypujemy około łyżeczkę. Zasypywałam troszkę więcej niż łyżeczkę. Zamykamy je. Teraz te, ten cukier puder powinniśmy przesypać na pszczoły i wymieszać. Jest z tym cukrem pudrem niestety. Nie jest to dla nich miłe.
Jak długo?
Około, według instrukcji jest to około dwóch minut, <laughs> kiedy powinniśmy tak im robić. Ja po prostu nie mogę to, na to patrzeć, ale to dla ich dobra.
Już będzie.
Ok, teraz na dwie minuty je zostawimy tak, żeby one przez to sitko zrzuciły z siebie e, cukier puder i warrozę. To tak powinnam robić. Zobaczymy. A ja tutaj sobie powkładam z powrotem ramki do ula na ten czas.
Gdzie jest krata? Założysz? O, dziękuję Ci bardzo. Nie w tą stronę. Odwrotnie.
Dlaczego?
No, żeby było równolegle do tych y, otworów. No i łatwiej przejść wtedy oczywiście. Siadło? Co, myślisz, że już możemy otwierać?
Yy, tak.
Okay. Odkręcamy to miejsce, gdzie został nam cukier puder. Ok. Tak to wygląda. Widzę, że są tu jakieś warozy. Zaraz sobie tam e, nalejemy wody i policzymy warozę, a te pszczoły już wypuszczam. One się trochę zdenerwują, no, znaczy już są zdenerwowane. Są całe białe z cukru pudru, ale one powinny sobie to, powinny się oczyścić. Jest to przynajmniej metoda e, sprawdzająca warozę, która nie zabija pszczół. Dlatego jest taka bardziej dla mnie przystępna. Okej. Okay. Są zdenerwowane. Tak, naleję sobie do tego wody, żeby ten cukier rozpuścić. No już widzę, że tutaj nie będzie więcej niż te dwie chyba. Zrobisz takie zbliżenie, żeby było widać. Mamy dwie warozy. Dwa roztocza. Producent pisze, Łysoń, że od zera do trzech e, sztuk to jest niskie porażenie warozą, od, od trzech do dziesięciu jest średnie, a powyżej dziesięciu mamy wysokie porażenie warozą. Więc jeżeli faktycznie tej warozy w takiej próbce byłoby dużo u mnie, to e, zabrałabym pokarm, zabrałabym miód właściwie gdzieś do innych uli i trzeba by było leczyć od razu, tak żeby pszczoły dobrze przygotować do zimy, żeby ta waroza się nie rozwijała, tylko żeby były zdrowe po prostu, tylko że wtedy takiego miodu nie możemy od nich zabrać, więc taka rodzina byłaby już przeznaczona po prostu tylko do zimowli, do podkarmiania. No ale jeżeli to są tylko dwie sztuki, to możemy poczekać, wybrać jeszcze miód nawłociowy, prawdopodobnie nawłoć już zaczyna tutaj kwitnąć, powinno jej być dosyć sporo. I dopiero będziemy leczyć po tym wybraniu ostatniego miodu gdzieś za jakiś miesiąc. Nie jest źle. Odkłady były robione, odkłady też powodują to, że e, zabiera się część warozy. Wszystkie odkłady też dymiłam e, z tabletkami z amitrazą, czyli waroza już e, w tych odkładach została zniszczona. Więc to też powoduje to, że, że, że te normalne rodziny też są zdrowsze. Dobra, zabieramy się dalej do przeglądów kolejnych uli i e, kolejnych testów.
A, jeszcze jedno! Jeszcze chciałam powiedzieć, że sobie kupiłam dużo nowych rzeczy. Czyli tak, kupiłam sobie ten sprzęcik właśnie do warrozy, kupiłam sobie taki <laughs> pasek, w którym trzymam różne rzeczy, czyli na przykład trzymam w nim e, dłuto. Kupiłam sobie nowy, ogromny podkurzacz, który jest świetny, ponieważ dużo dłużej się e, pali. No i jest nowiutki. A i dostałam na urodziny coś takiego. Tego nie kupiłam, nie da się tego kupić, ale dostałam na urodziny od taty taką torebkę. <laughs> Najnowszy szczyt mody. I tu mi się właśnie wszystko też mieści praktycznie co potrzebuję. Jakieś takie różne sprzęty, jakieś szczotki, jakąś folię, odstępniki, które czasem używam, jakąś taśmę. Eee, jakieś czasem kawałki eee, drewienek, które też do czegoś tam używam. No, także tyle chyba sobie nakupiłam. Coś jeszcze kupiłam? Chyba? Chyba to są główne rzeczy. W każdym razie fajnie się robi przegląd, jak mam dużo nowych rzeczy. Dzięki. To tyle.